Dzień dobry, serdecznie Państwa witam. Dzisiejszy briefing spowodowany jest planowaną inwestycją firmy Kronospan. Dokładnie chodzi o U T W S. Wcześniej ten briefing poprzedziły konferencje prasowe dwudziestego września firmy Kronospan, dwudziestego pierwszego września firmy, przepraszam, Stowarzyszenia Terra. Żeby tutaj przejść do konkretów, tytułem wprowadzenia powiem, że chcielibyśmy dzisiaj ustosunkować się do tej całej sytuacji, przedstawiając obiektywne fakty, ale też zaprezentować jednoznacznie nasze stanowisko jako przedstawicieli władz samorządowych, jako przedstawicieli radnych, klubu, zarówno miasta, jak i radnych powiatu, którzy mają na tę całą sytuację jednakowy pogląd. Może zacznę od konkretów. W dwa tysiące dziesiątym roku burmistrz Douglas podpisał porozumienie z firmą Kronospan. W kolejnych latach trzynaście, czternaście były kolejne porozumienia, które zobowiązywały strony do pewnych zarówno miasta, jak i firmy Kronospan działań. Nas będzie dzisiaj interesowało przede wszystkim działania w obrębie ochrony środowiska i to, co wykonał Kronospan. Ja tylko przypomnę trzy najważniejsze takie inwestycje Kronospanu, z których się wywiązał i zobowiązał przed burmistrzem, a, to, a co za tym idzie przed mieszkańcami Szczecinka. Mianowicie pierwsze to jest uporządkowanie gospodarki wód opadowych i tutaj przekierowanie ich do Wilczego Kanału, a przede wszystkim zakończenie ich uzbrojenie podczyszczaczami. I to zostało wykonane, to było w, zawarte w porozumieniach. Inną inwestycją jest likwidacja hałdy, która też została zlikwidowana, a bezpośrednio w przeciągu kilkudziesięciu lat mogła stworzyć zagrożenia dla złóż pitnych dla miasta Szczecinka. Ona została zlikwidowana. No i ta ostatnia, według mnie jedna z ważniejszych inwestycji, która zdała się na terenie Kronospanu, a mianowicie realizacja tak zwanego suchego elektrofiltru. Ten suchy elektrofiltr to jest urządzenie, które, żeby Państwu przybliżyć, ma na celu uporządkowanie, uporządkowanie uciążliwości chociaż w jakiejś części związanych z powietrzem. Jeżeli chodzi o firmę Kronospan, to tam na dzień dzisiejszy funkcjonują dwie duże linie technologiczne. Ten suchy elektrofiltr, który został wybudowany przez firmę Kronospan, on miał na celu zmniejszyć uciążliwości pochodzących z linii technologicznych przetwarzania M D F i tak też się stało. Ta linia, jakby można powiedzieć obrazowo, to jest jakby jedna trzecia działalności firmy. Pozostałe dwie trzecie działalności firmy to jest produkcja płyty wiórowej i tutaj, żeby uporządkować sprawy związane z uciążliwościami odorowymi, zapachowymi, pyłowymi na terenie miasta, należy wykonać kolejny Filtr. My dzisiaj wiemy, że Kronospan chciał zrealizować takie urządzenie, które my dzisiaj nazywamy U T W S. To jest potężne urządzenie, urządzenie, które w dziewięćdziesięciu procentach ma zmniejszyć uciążliwości związane z pyleniem, odorami, ale też zlikwidować przede wszystkim dymy. No, dzisiaj wiemy, że ta inwestycja, można powiedzieć, znalazła się na zakręcie. Mam nadzieję, że Kronospan nie, nie zrezygnuje z tej naprawdę potrzebnej i proekologicznej inwestycji dla miasta Szczecinek. My jako przedstawiciele, tak jak powiedziałem wcześniej, samorządu szczecineckiego, przedstawiciele mieszkańców, radni, chcielibyśmy tutaj jednoznacznie wyartykułować swoje zdanie na temat na, i ustosunkować się do tego, co zrobiła Sisterra, ale także do tego, w jaki sposób przedstawiła Państwu zmanipulowane dane na swojej konferencji.
Drodzy Państwo, burmistrz tutaj tak powiedział bardzo specjalistycznie i merytorycznie. Ja, drodzy Państwo, reprezentuję mieszkańców Szczecinka. Przychodzą do nas znajomi, sympatycy nasi i pytają się wreszcie, słuchajcie, powiedzcie, o co wam chodzi. Ja tak naprawdę też nie rozumiem, o co chodzi, bo wszyscy mamy jakiś jeden cel, żeby tym w mieście wreszcie przestało śmierdzić. Tak kolokwialnie powiem, śmierdzić. Wszyscy na to czekamy. I ja naprawdę bardzo wierzyłam, że w ten, w to urządzenie tak zwane U T W S. Nie znam się na tym, w związku z tym wierzyłam dla firmy Kronospan i dalej wierzę, że on i tak czy siak ten U T W S powstanie. Natomiast no nie rozumiem takich działań, gdzie my tu tak naprawdę razem, są z nami tutaj przedstawiciele tu, powinniśmy wszyscy razem stanąć, i przedstawiciele Terry, i przedstawiciele opozycji i mówić jednym głosem, bo nam wszystkim chodzi o czyste powietrze, żeby wreszcie w tym mieście przestało śmierdzić. A tu, no niestety, pojawia się jakaś taka lampka, hello, to nie jest tak. My napisaliśmy jakieś wstrzymanie o dofinansowaniu. Ja się merytorycznie do tego nie mogę do, do odnieść, ponieważ ja wierzę y, instytucjom takim jak Kronospan, bo my jak gdyby powinniśmy zawierzyć tym wszystkim ich działaniom i wtedy ich dopiero wypunktować. Dostali dofinansowanie, dostali nasze światło, którym mają wreszcie wykonać dobrą rzecz dla mieszkańców tego miasta, dla tego, dla tej izolacji tego smrodu. I się okazuje, że no, to jak gdyby zaczyna się bardzo, bardzo oddalać. Nie wiem, czy ktoś jeszcze by...
Proszę.
Szanowni Państwo, ja mogę wypowiedzieć się jako przedsiębiorca. Jestem zaniepokojony taką, takim zdarzeniem, jakie miało teraz miejsce. E, otóż to jest zły sygnał dla nas, przedsiębiorców. E, zablokowanie przez e, stowarzyszenie pseudoekologiczne, można powiedzieć, e, inwestycji, obojętnie jak, jakiego, jakiej firmy, czy to będzie Kronospan, czy to będzie inna firma. To jest zły sygnał w perspektywie tego, co ma się wydarzyć w najbliższym czasie środków unijnych, które będą i tak spływały do Szczecinka. Niedługo każda firma będzie mogła e, korzystać z tych środków, będzie mogła aplikować o te środki, ale będzie potrzebowała też opinii środowiskowej. I ja uważam, że to, to jest działanie tylko i wyłącznie polityczne, żeby e, zablokować dofinansowanie, w jakiej formie ono jest, nieważne, ale to nie jest e, proinwestycyjne dla miasta Szczecinka.
Ja bym się chciała tutaj trochę odnieść do tego, co mówiła koleżanka radna Grażyna Kuszpa. To przedsięwzięcie, które Kronospan chce zrobić, żeby polepszyć jakość powietrza w naszym Szczecinku, zmniejszyć czy całkowicie zlikwidować odory, to nie jest zwane U T W S-em. To wiedzę o tym przedsięwzięciu my nie opieramy tylko i wyłącznie na Kronospanie. To nie jest moja opinia o tym przedsięwzięciu, to nie jest tylko wiara w, w wiedzę, w to, co przedstawia Kronospan, ale to są też fakty, proszę Państwa. Wiemy, że baty sewilskie zostały już określone. Baty, czyli tak zwane Best Available Techniques, czyli najlepsze dostępne technologie dla przemysłu drewnego zostały określone w dwudziestego, dwudziestego piątego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Jeśli ktokolwiek chciałby, próbowałby dowiedzieć się, co to jest ten U T W S, na stronie Ministerstwa Środowiska istnieją już konkluzje z tych batów właśnie dla przemysłu drewnego i tam jest ewidentnie napisane, proszę Państwa, że dla emisji do powietrza są takie zalecenia, że żeby właśnie między innymi ten U T W S jest tam określany jako jeden z najlepszych dostępnych obecnie technologii. Także to nie jest tylko kwestia naszej wiary w Kronospan, to nie jest tylko kwestia jakichś ekspertów, to są wypracowane przez lata i ogłoszone na stronie i przyjęte przez rząd polski, ogłoszone na stronie Ministerstwa Środowiska e, informacje, także my się na tym też opieramy, to nie jest nasza bezpodstawna wiara. Tutaj też, jak pani radna wcześniej powiedziała, my startując do wyborów rozmawialiśmy z mieszkańcami i mieszkańcy, zwłaszcza dzielnic, które leżą w bezpośredniej bliskości Kronospanu, przedstawiali jako jeden z głównych problemów, kiedy z nimi rozmawialiśmy. Kronospan, smród, dokuczliwości, pylenie i prosili nas i między innymi nam zaufali, dlatego nas wybrali, żebyśmy temu przeciwdziałały. Dlatego właśnie tutaj że dzisiaj żeśmy się zebrali, żeby powiedzieć, że my jako radni klubu Platformy Obywatelskiej, zarówno z miasta, jak i z powiatu, którym mieszkańcy zaufali, którzy nas wybrali, jako radni miasta z, wybrani, przypominam, z okręgów jednomandatowych, czujemy na sobie tę odpowiedzialność, którą, której podjęliśmy się w dniu wyborów i chcemy jej sprostać. Dlatego będziemy ze swej strony robili wszystko, żeby powietrze w naszym mieście było jak najlepsze. I to, tego typu inwestycja to jest właśnie U T W S. I podkreślam, nie jest to tylko wiara w Kronospan, ale to są, proszę Państwa, fakty.
Proszę Państwa, większość została już tutaj przez moich przedmówców powiedziana. Ja chciałbym to jakoś skonkludować. Tak? My jesteśmy tutaj dzisiaj bardzo silną reprezentacją e, miejsko-powiatową, można powiedzieć, reprezentanci klubu Platformy Obywatelskiej. E, chciałbym Państwu powiedzieć, że w naszej świadomości nigdy nie będzie i nie ma przyzwolenia na to, aby e, grupa ludzi, którzy działają w, w ramach tak zwanej organizacji ekologicznej, sabotowała wysiłki zmierzające do poprawy jakości powietrza i jakości życia w Szczecinku. Stowarzyszenie Inicjatyw Społecznych Terra mieni się organizacją ekologiczną. W moim osobistym przekonaniu jest to organizacja antyekologiczna, przynajmniej na to wskazują jej działania zmierzające do tego, żeby dokonywać permanentnej obstrukcji na różnych polach wszelkich przedsięwzięć, które mają charakter ekologiczny. To jest swoisty paradoks, ale taki jest sposób działania tej organizacji i na to nie ma i nigdy nie będzie go, y, zgody, aby dawać temu przyzwolenie. W moim osobistym przekonaniu to, co robią aktywiści Terry, działa, to jest sprzeczne z interesem mieszkańców, działają w swoim partykularnym interesie politycznym, tak? Ponieważ to jest ich paliwo polityczne. Ekologia jest paliwem politycznym dla e, aktywistów Terry, natomiast e, ich ostatnie działania są sprzeczne z interesem miasta, są na szkodę, myślę, miasta i również mieszkańców. E, tu nie chodzi tylko o instalację U T W S, instalację, o której już tutaj pani, mm, pani Katarzyna Duć wspominała. Instalacja, która, jak przypomnę, ma, jest najnowocześniejszą instalacją tego typu. Instalacją, która ma powstać, do, ma służyć oczyszczaniu powietrza przy linii technologicznej przy suszarni płyt wiórowych. Instalacja ta ma drastycznie zredukować emisje lotnych związków organicznych, w tym związków wodorowych, które są tak dla mieszkańców głównie wschodniej części miasta uciążliwe. Ma doprowadzić do redukcji emisji pyłów zawieszonych P M dziesięć, P M dwa i pół. Proszę Państwa, no to są obiektywne fakty. Dlaczego organizacja, która chce być organizacją ekologiczną, torpeduje inicjatywy, przedsięwzięcia, które są w interesie mieszkańców i miasta? To nie jest odpowiedzialna postawa, to nie jest odpowiedzialna polityczna postawa, to jest cynizm i, i niestety działanie w swoim partykularnym interesie. Taka obstrukcja, o której już wspominałem, miała miejsce nie tylko w przypadku instalacji U T W S, tak? Miało to miejsce również przy budowie, podczas budowy hali produkcyjnej, która jest lokowana, która jest zlokalizowana w specjalnej słupskiej strefie ekonomicznej. Miało to miejsce podczas niwelacji, likwidacji hałdy na biomasę na terenie firmy Kronospan. Tak było również w przypadku próby blokowania importu drewna poużytkowego do produkcji płyt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest szereg logicznych, według Terry, działań, które zmierzają do tego, żeby rozwój ekonomiczny tego miasta spowolnić i aby powietrze nad Szczecinkiem wciąż było momentami uciążliwe dla mieszkańców, ponieważ to jest interes tego stowarzyszenia. Ja z tego miejsca w imieniu swoim kolegów apeluję do Państwa, nie dajcie się zwieść, odczytujcie szczere intencje organizacji Terra. W ich interesie jest, aby powietrze nad Szczecinkiem było cały czas, nazwijmy to w cudzysłowie, kontrowersyjne, tak? I w ich, w ich interesie jest, aby nasze przedsięwzięcia ekologiczne i ekonomiczne e, się nie powiodły. Tak więc apeluję do Państwa, bardzo dokładnie odczytujcie intencje działaczy Sisterra. Dziękuję serdecznie.
No cóż, proszę Państwa, ja tutaj mogę tylko podsumowując powiedzieć jedno, jednym zdaniem. Zgadzam się ze wszystkimi swoimi przedmówcami. My dzisiaj powinniśmy wszyscy stać w jednym szeregu, wszyscy powinniśmy walczyć o czyste powietrze w Szczecinku, wszyscy mamy świadomość tego, że zakład do tej pory rozrabiał, niemniej jednak, tak jak powiedziałem na początku, uporządkował sprawy związane z wodami opadowymi, deszczowymi, zlikwidował hałdę, częściowo zlikwidował uciążliwość powietrza. Naprawdę, tak jak powiedział Jakub, krok po kroku dajmy tej firmie ucywilizować się. Czas najwyższy. Oni tak czy siak będą musieli to zrobić. My chcemy, żeby to powstało jak najszybciej. Dla nas jest ważny każdy dzień. Bądźmy za tym, zawierzcie dzisiaj rozsądkowi, posłuchajcie tego, co wam rozsądek mówi i naprawdę, szanowni państwo, ja też mówię do, do, do tych, którzy zawierzyli ter, ter, fir, Stowarzyszeniu Terra. Naprawdę zacznijcie spoglądać trzeźwo na tą sytuację i, i, i bądźmy za czystym powietrzem w Szczecinku.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.